Hahaha, bonusowa skrzynia. Dobra, jak widzicie, tworzymy nową serię Minecrafta. Big Minecraft Survival, w której to będziemy budować sobie naprawdę duży, albo przynajmniej tak się postaram ciągnąć tę serię, żebyśmy zbudowali duży, taki zamieszkany jakby region, rejon e, z właśnie naszego miejsca, gdzie będziemy żyć sobie, ponieważ jeszcze nie było odcinków z, Minecraft, z Survivala w Minecrafcie. No to sobie taki, taką serię sobie można nagrać. No i klikamy stwórz nowy świat. Uff. Wczytywanie światu, świata, świata to jest A. No to pozdro. Dobra. Generuje nam się teren. Halo? No daj. E, robię to na jeden dwanaście kropka dwa, e, ponieważ e, na jeden dwanaście kropka dwa i w, od jeden trzynaście kropka dwa i wzwyż bardzo mi zacinał Minecraft, dlatego e, do sieba. Siema w Minecraft jeden dwanaście kropka dwa. Ja jestem ShadowDedek dwadzieścia pięć i dzisiaj jesteśmy w pierwszym odcinku z serii Big Minecraft Survival. I będę tę serię troszeczkę tam ciągnąć. Mam skina smoka, skin smoka. Fajnie nam się światek zrenderował. Mamy świnki, czyli możemy jeść. I tak, mamy bonusową skrzynię, ponieważ mm, nie chce mi się was zanudzać takim początkiem jak, wiecie, zbieranie drewna i w ogóle, ponieważ to każdy umie zrobić. Tak jak na przykład ja. I pyk, rozwalam sobie skrzynkę. Torcze mamy, także już do domku będziemy mogli sobie wstawić. I tak, to sobie wszystko przerobię na drewno, na deski znaczy się. E, zrobię sobie crafting. Możemy lecieć sobie. O, mamy dynię, fajnie. Mamy tak, wodę, świnki, dynię, drzewka. Yy, jakby coś. Ten film nie był nagrywany wiele razy, żebyśmy mieli jak właśnie taki świat dobry, tylko on się nam za pierwszym razem tak zrenderował, także proszę uwierzcie mi. Ale dobra, ścinamy sobie drzewko, tak jak to początek w Minecrafta. Tylko że tym razem już nie będę craftować siekiery. I tak, mamy już troszeczkę tego drewienka jednak. Dobra, musimy sobie... Nie chce mi się tu wchodzić. Um, musimy sobie wykopać kamień. Na takie kamienne. Możemy sobie w sumie tutaj na, na początek zrobić taki... Chociaż nie. Mm. Pójdźmy sobie E, na przykład gdzieś w jakieś ciekawe miejsce i zrobimy sobie tam taki na początek domek w górze. O, mamy tutaj nawet, mamy nawet tutaj grawit, tak? On się nazywa grawit? Gravel, o, przepraszam. Gravel mamy nawet. Hmm. Ta góra jest trochę za mała na taki domek początkowy. Zresztą początkowy domek nigdy nie jest jakiś wielki, ale jednak taki, taki, a chyba, że to jest większy, przepraszam. O, tutaj mamy jeszcze coś. Ale tu jest lawa i się nam... O nie, nasz świat się pali, przepraszam, tak na to nie pozwolę. Szybko bierzemy tego dirta, co wy wykopaliśmy. Czemu dirt się pali? Pyk. Odizolowane. O nie, to się ciągle... Wow, wow, wow. Nie ma. Nie będzie się rozrastał tutaj ogień. Znaczy się poszerzał. Dobra. Zbieramy sobie oczywiście drewianko. Mamy. I tutaj w sumie mamy jakąś jaskinię, w której może coś być. O nie, to jest taka jaskinia, jak ja lubię, że macie tutaj wejście i wyjście takie, wiecie, że to jest, ona taka nie jest głęboka, tylko po prostu macie takie przejście. Dobra, to tutaj sobie zamieszkamy. O, tutaj mamy nawet jeszcze jedno wyjście. Tutaj sobie na początek zamieszkamy, tylko trzeba będzie tę lawę jakoś zastopować. Trochę dirta sobie pozbieram. Pyk. Zbieramy sobie od razu przejście robiąc. Nie, spadliśmy, znaczy spadliśmy, delikatnie spadliśmy. O, możemy sobie tak koble wykopać od razu. Kobel, kamień nam się przyda. Pyk. O, bo tutaj się... Czy tu się lawa na nas wyleje? Nie, muszę jeszcze wyżej wejść. O nie. Mhm. Dobra. Pyk. Okej. Chyba to już jest zatkane, ale jeszcze sprawdzę. Tylko nie na swojej skórze, bo to by było... Dobra, mamy to już zatkane. Ała! O nie, jednak się sprawdziło na mojej skórze. Tam jest woda, szybko. O nie, zginę. Żyję? O nie, już nie żyję. O nie! Dobra, musimy się tam wrócić. Jak wiecie, jest... Gramy bez komend, także jak zginę, to żadnego spawn pointa nie mam ani nic. Dobra, dynię sobie może kiedy indziej pozbieram. Na razie idziemy po moje item. O nie, czy one się spaliły? Bo jak tak, to trochę e, wielka lipa, bo tak jakby mm, jednak będzie wtedy ten początek ze zbieraniem drewna na siekierę i w ogóle. Oby to się nie spaliło, proszę. Proszę. I tutaj mamy...
Małą jaskinię. Nie, dobra, nasze jajcy żyją. O, jak dobrze. A ta lawa jeszcze tutaj opada. No i mamy pod nami jakiś cave, gdzie są zombie. A to już początek dopiero jest, także teraz jeszcze tego nie zwiedzimy. Ale dobra, najpierw zajmijmy się wejściem do naszego domku i w ogóle lepszym kilofem, bo tak zbierać tego wszystkiego nie będę. Dobra, pyk. Pyk. I mamy kamienny kilof, dobra. Hu. Tutaj możemy sobie to rozwalić. Hmm, hmm, hmm. Dużo roboty tutaj wyczuwam. Okej. Nie chcę, żeby mój dom to były głównie te schody tutaj, te wielkie. Także zrobimy to na przykład... Hmm, tego nie będę rozkopywać. Dach oczywiście zrobi się gładki. E, tylko chcę to zrobić tak, żeby było o pyk, żeby była większa przestrzeń. O, to. Pyk. No i mamy to rozkopane. O. Cyk. Dobra, tutaj są te schody. Dobra, i tutaj mamy taką miniaturową przestrzeń jeszcze wolną. To będzie, tutaj już będzie rozkopane, ponieważ tutaj tak dużo nie będę kopać. Kurczę, no jeszcze to przesunę. Okej. Tutaj rozwalamy. Jeszcze tam na górze. Okej. I jeszcze jedno albo dwa. Już nie pamiętam. Jeszcze jedno. Dobra. Mamy. W sumie nie wiem, czemu te ściany rozkopuję, ale dobra, już jak zaczęliśmy, to już... Nie, dobra. To sobie zrobimy na przykład koblem. Na razie koblem mam głównie. Co tam? Aha, no tak, to jest to nasze kolejne wyjście, które trzeba będzie na przykład pewnie drabinkami to zrobię. Oj. Dobra. Czy tyle wystarczy? Pewnie nie. Dobra, spróbujmy na razie dwadzieścia schodków. dwadzieścia. Chyba będzie idealnie. Ale jeszcze nie wiem. Nie, będzie nam pasować, brakować jeszcze y, paru, czy nie? Nie, dobra, jest idealnie. Pyk. Pyk! I mamy schodki już pierwsze. O, to możemy trochę rozwalić, bo to jak schodzisz, to tak dziwnie wygląda. Okej. I teraz tak, tutaj.
Tutaj to musimy troszeczkę rozkopać. Oczywiście jak już będziemy mieć, wiecie, takie drewno i w ogóle, to ja tej bazy nie będę rozwalać, jakby tego początkowego, tej początkowej jakby bazy, bo to, no, na przykład kiedyś tutaj zrobię magazyn, załóżmy. Już plany są wielkie, hech. Na przykład, no właśnie, magazyn tu zrobię, nie wiem, na przykład będę mu mogła tutaj przechowywać na przykład zboże, czy coś, jakieś rzeczy z farmy. Chociaż na razie farmy nie mamy, tylko całą masę kwiatków przed domkiem, co jest bardzo dobrze. Dobra. Ja wiem, kraftowanie łopaty to prawie nikt tego nie robi na początek, ale ja potrzebuję. Nie chcę mi się łapką tutaj kopać, także biorę łopatę. Trochę to rozkopuję i cyk. No tutaj jeszcze mogę. Cyk, pyk. No i mamy to. Czy jak to rozwalę, to tu będzie dziura. Tu będzie dziura, jak to rozwalę, to możemy dirtem zakleić i nie będzie dziury. Pyk. Pyk. I możemy to na przykład zrobić o cyk, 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 cyk. I już nie wygląda to dziwnie, że em, przepraszam ja bardzo, czemu tutaj idealnie płaska ściana jest z dirta. Okej. Już tutaj jeszcze cyk.